Siemano orły, witam w kolejnym odcinku z serii Ujarzmić Bestię, w której to cały swój plan treningowy oparłem na ketlu o wadze czterdzieści osiem kilo, potocznie zwanym bestią. Zanim cokolwiek, pamiętaj zasubskrybować kanał i kliknąć łapkę w górę, żeby być na bieżąco, nie pożałujesz. Poza tym wypadałoby mi jeszcze wspomnieć, że seria cała jest sponsorowana przez firmę A X O, producenta sprzętu sportowego, który to użyczył mi rzeczoną bestię. Zanim cokolwiek, nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, kliknąć łapkę w górę, na pewno nie pożałujecie. No i oczywiście dzwoneczek, żeby wiedzieć, że coś wrzuciłem. Tymczasem mamy drugi trening, trzeci tydzień treningów, także mały update odnośnie tego, co się działo do tej pory. Zapraszam. Także tak, yy, trzeci tydzień treningów, to jest drugi dzień treningowy, także dzisiaj wypadają martwe i e, bent press plus negatyw pressa. Do tej pory w negatywie pressa dalej czuję się średnio pewnie, co mogliście zobaczyć? Nie, nie mogliście zobaczyć. Ale minął tak naprawdę jeden trening i to jest już, to jest dopiero trzeci. Zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Nie ukrywam, że jestem zajechany, bo wczoraj robiłem trening, dzisiaj miałem mieć wolne, ale że wypadła mi godzina personala i tak bez sensu siedzieć i nic nie robić, to robię dzisiaj, a jutro sobie za to zrobię wolne i w piątek sobie zrobię wolne. Także tego. Co do treningu, to wczoraj były siady i przybloki i negatywy podciągań. Jeśli chodzi o siady i w ogóle o martwe, to miałem schodzić o dwa powtórzenia, dokładać dychę ciężaru. Schodzę o trzy powtórzenia, dokładam dychę, bo pamiętamy, że nazwa robocza tej serii to jest asekuracyjnie, czyli żeby się nie przesadzić trochę, bo tego się boję najbardziej. Tym bardziej, że tak jak dzisiaj na przykład muszę zrobić drugi trening pod rząd, także jakbym wczoraj nie pocisnął asekuracyjnie, to dzisiaj by było słabo. Drugi tydzień, mało istotny, w sumie nudny, tam były siódemki, jeśli chodzi o siady i martwe. Pozostałą część to już znacie. Dołożyłem jedną serię do negatywów podciągania i przybloków. Nigdzie indziej nie dokładałem żadnych serii, gdyż nie czułem, żeby była taka potrzeba. Wręcz przeciwnie. Jeśli chodzi o siady, dołożyłem i do martwych ciągów... Nie, sorry, do siadów dołożyłem serię, do martwych ciągów nie dołożyłem żadnej serii w drugim tygodniu. I dziś zobaczymy, dziś e, czwórki. Robiłem dziesięć, siedem i schodzę trójkami, więc dziesięć, siedem, dzisiaj czwórki w martwych ciągach na sto czterdzieści kilo, czyli asekuracyjnie. No a potem bent press i press. Wczoraj zmęczyłem trochę barki na koniec, więc e, nie ukrywam, że lękam się tych negatywów. Bent press powinien wejść. Za to ewidentnie po dołożeniu pewnych mobilnościówek, takich jak na przykład ta, którą teraz prawdopodobnie widzicie, o wiele lepiej mi się robi bent pressy i w ogóle wszystkie takie wyginanki w stylu rotacja i hinge. Także to jest spoko.
Ten trzeci tydzień to będzie pierwsza połowa pierwszego mikrocyklu. W związku z tym od przyszłego tygodnia wracam tak jakby do pierwszego, jeśli chodzi o powtórzenia. Czasy przytrzymania, no właśnie. Jeśli chodzi o martwe siady, to wracam do pierwszego tygodnia, dokładam wszędzie dychę. pięć do dziesięciu kilo, zobaczymy. Myślę, że zacznę asekuracyjnie. pięć kilo. Natomiast jeśli chodzi o przybloki i tym podobne, to wszędzie do-, dołożę sobie po sekundzie, po dwie, w zależności od tego, ile będę miał siły i jak to będę czuł. Także pierwszy mikrocykl będzie trwał sześć tygodni. Po nim sobie zrobię deloadzik, który raczej w jednym odcinku postaram się zmieścić i opisać, co ja na tym deloadzie robię i jak. No a potem kolejny mikrocykl, dalej sześciotygodniowy, już delikatnie większymi ciężarami i tak dalej, i tak dalej. Szczerze mówiąc, sam jestem ciekaw, co z tego wyniknie. Póki co martwe, jest fajnie, chwyt dalej jest do poprawy. Minimalnie może jest lepiej, ale dupy nie urywa i dalej muszę łapać zamek. Poza tym fajnie wchodzi czwórka, fajnie ten ciąg idzie z czworogłowego, co do tej pory nie było takie oczywiste u mnie. Także w kwestii nóg to wszystko jest zgodnie z planem jak na razie. Po treningu nie mogłem tego nagrać na siłowni dalej. Kolejny trening w sobotę. Co do tego, no martwe ciągi, fajnie to idzie, kurde, no na tych małych ciężarach, no bo to są małe ciężary, powinienem targać trochę więcej, biorąc pod uwagę, ile gdzieś tam górą dźwigam, ale naprawdę bardzo fajnie czuję te ciągi, całą nogę, czuję, czuję, że to fajnie pracuje jako jedna taka spójna całość. Co do bent pressów, no sam bent press też naprawdę coraz bardziej taki jest skwierczący. Ten negatyw pressa natomiast, no to tak w zależności od serii, w jednej lepiej, w drugiej gorzej, zdecydowanie prawa ręka dużo lepiej, z lewą jest walka, jest lepiej, odczuwalnie lepiej niż było, dalej to nie jest tak, że mogę sobie kontrolować to tempo i opuszczać, o cztery sekundy będę sobie opuszczał i tu sobie zrobię dwie, dwie do połowy i dwie w dół, broń Boże, daleko mi do tego. No jest odczuwalnie lepiej, zdecydowanie więcej kontroli niż na tych pierwszych treningach, ale no to nie jest jeszcze to tempo, czy ta siła, żebym ja mógł sobie kontrolować dosłownie co do sekundy to e, opuszczanie.
Grunt, że jest poprawa, cały czas też hipertroficznie gdzieś tam sobie pracuję nad bareczkami, także one też trochę wizualnie mi się wydaje idą do przodu i to na pewno też będzie miało przełożenie na tego presa. No mam jeszcze trzy tygodnie, żeby podsumować ten mikrocykl, także zobaczymy. Dziś trzeci trening e, trzeciego tygodnia, czyli kardioszki, swingi i turki. Swingi dziś już w poprzednim treningu zwiększyłem, nie poszedłem asekuracyjnie tak jak w pierwszym tygodniu, tylko zwiększyłem w pierwszych trzech minutach o jedno powtórzenie. Swingi dużo lżej dzisiaj, ale wypatrzyłem błędy, których ostatnio nie wypatrzyłem. Na prawą rękę swing hinge jest dużo płytszy, krótszy, na tą, i na prawą rękę strasznie mnie skręca, strasznie mi wypycha biodro w jedną stronę. Muszę mocno dopiąć lewy skos, lewe boki brzucha, oczywiście koru. I to jest do poprawienia, ale jest dość mocno wymagające. Pierwsza seria dipów za mną. Ciężej pierwszy wszedł niż ostatnio, o dziwo, bo myślałem, że będzie lepiej. Ale zobaczymy, jak wejdą kolejne, bo z reguły pierwsza seria zawsze u mnie jest tragiczna, a w kolejnych się poprawia, więc zaraz się okaże. No i po treningu wracam do domu. Eee, dipy, generalnie gitarka, bardzo fajnie poszło. Tak jak myślałem po pierwszej serii. Pierwsza była najgorsza, później już się rozkręciło i coraz fajniej to wchodziło. Cztery serie, czyli jedna dodatkowa w stosunku do zeszłego tygodnia. W zeszłym tygodniu w ogóle wszedłem na tempo. pięć sekund o prostych rękach, pięć sekund w dół i raz do góry. I to weszło w zeszłym tygodniu, bo w pierwszym tygodniu, jak pamiętacie albo nie, było tylko przytrzymanie i zejście. Natomiast, tak jak mówiłem, w drugim dodałem dipa i były tylko trzy serie, a dziś sobie dodałem czwartą serię, bo naprawdę przyzwoicie to szło. A potem dla odmiany zamiast Gorilla Row dziś zrobiłem sobie Bent over one arm row. Różnica jest taka, że nie odkładałem ketla w trakcie wiosłowania. Na koniec dobijam reczki. Tak robię w pierwszy i w trzeci dzień. W środkowy, tam gdzie są presy, nie dobijam, bo raz, że już są zajechane po presach. Aż w ogóle po presach jestem strasznie zajechany i po martwych, bo to najcięższy w sumie trening tygodnia. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku, grubasy. Dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnym. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, kliknąć łapkę w górę i oczywiście dzwoneczka, żeby wiedzieć, że wrzuciłem coś nowego. See you in next video. Pozdro, orły.
Release the Kraken!